Hej, hej, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy, gramy w co?
I będziemy robili hide and seek z modem Morph, czyli będziemy się mogli zmienić w jedną z tych kolorów lam. Nie wiem, ile tam jest, szczerze, nie pamiętam. Dobra, coś jeszcze masz ty do dodania?
Ja jedyne co, to na pewno musisz sobie łóżko kliknąć, bo zapomniałeś.
No wiem.
No i zasady.
Będziemy grali na...
Daj mi powiedzieć zasady.
Dobra.
Trafisz do piwnicy.
Sorry, mów. Mów, mów, mów.
E, no to tak, osoba szukająca ma pięć uderzeń mieczem w lamę. A osoba chowająca może odbić szukającego dwa razy. E, można...
Mhm.
No to szukający, ciuciu babka, liczy dwadzieścia sekund, kiedy osoba już się przemieniła w lamę.
E, będziemy grali na pięć rund.
Mamy...
Prawdopodobnie pięć rund, jak nie będzie za łatwo. Na które trwają po pięć minut pewnie też.
Tak, i na drugą minutę mamy podpowiedź.
No. Mhm. Dobra, robimy tak, że kręcimy w papier, kamień, nożyce i kto wygra, będzie chowający się.
Dobra, i mniej wyjaśniania, więcej grania. Papier, kamień, nożyce, gotowy?
Tak.
Papier, kamień, nożyce. No, remis.
To samo.
Kurczę. Papier, kamień, nożyce. Wygrałem.
No, kurczę. Dobra. Czyli ty się chowasz, a ja cię szukam.
Chowający, moja skrzynka. Dobra.
No dobra, powiedz mi, kiedy zacząć liczyć.
Mm, ja się przemienię w lamę. Mała się liczy, czy nie?
Nie, bo ma za małe hitboxy.
Dobra.
Dobra, zamieniasz się, to liczę.
Zacz- może... No to licz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobra, lecę po ciebie. Powiedz mi, że cię znajdę od razu.
Dzień dobry, panie lamo.
Okej, widzę, że już tutaj jedno I Q zaczyna działać. Bicia się z lamami.
Ech, bez przesady.
No, muszę sobie zadać, muszę sobie zadać teraz pytanie właśnie. Jakbym miał jeden I Q, gdzie bym się schował?
Nie mam jednego I Q. Axolotle są mądrzejsze od y, bloków.
No ale bloki z kulku mają w sobie swoje, swoją moc po prostu, powiedzmy.
Mogłeś powiedzieć, że kilka dusz. Miałoby więcej sensu.
No właśnie miałem powiedzieć to, ale pomyślałem, że to może nie zabrzmi najlepiej.
Jesteś całkiem blisko.
Coś czuję tak, bo zacząłeś być cicho, jak zacząłem iść tutaj.
A ja zawsze jestem cicho? O co cicho chodzi?
Nie wiem, tak nagle, tak nagle zacząłeś być cicho, podejrzanie.
Nie no, ja mogę gadać dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Mhm. Powiedzmy, że tak jest.
E, jesteś za blisko.
To jest jakaś lama.
Mo- weź sobie może skocz, co ty na to?
A wiesz, że nie. Nie lubię tej lamy. Ona spada na dół.
Moje dziecko!
<laughs> Czyli to widziałeś i to, czyli jesteś gdzieś blisko.
Szybka ewakuacja. Ba- ale raczej to by była powolna ewakuacja.
Mhm. Bardzo szybka ewakuacja, powiem ci.
Mhm. Dwie minuty minęły. Czas na podpowiedź.
Dobra, daj mi coś dobrego.
Ale może ty zdecyduj, co ja mam ci powiedzieć.
Ja bym chciał kolor. Najbardziej bym.
Ale mogę ci powiedzieć, że jesteś około piętnastu bloków ode mną. Ode mnie. Ode mną. Ode mnie. Ode mnie. piętnaście bloków, tak na moje oko.
Czyli jakbym miał obstawiać... Ała. To jesteś pode mną bardziej niż...
No, można tak powiedzieć.
To mi nic nie dało, szczerze.
To co, mam ruszyć się ze swojego miejsca?
Nie musisz. Nie musisz. O nie. Ja nie wierzę, żebyś tutaj zrobił ten parkour, ale... No kto wie, może... Może jesteś na tyle skillowy.
No.
Ej, no ale... Ja chyba nie zrobię tego. Jak tam serio jesteś, to ja mam game over już. Ja tam nie wyskoczę. Nie, dobra. Mam wywalone w to.
Ale dobra, tu jesteś, ja już cię zgubiłem.
To nie jest dobrze. Słyszałem jak...
Nie słyszałeś tego?
Słyszałem i słyszę, jak plują siebie też, nie? Ale słyszę, a nie widzę i to jest problem.
Wiesz o tym, że została ci minuta?
A ja nawet raz nie uderzyłem. Dobra, po prostu strzelam zaraz.
<laughs> No, nie jestem w ogóle tam. Jesteś bliżej. Będę ci teraz mówić ciepło czy zimno. Ciepło.
To szybko mów.
Ciepło. Cieplutko. Ciepło. Cieplej.
O!
Zimniutko. Zimniutko.
Jak cieplej na zimniutko. Nie wierzę tej lamy.
Zimniutko.
Dobra, trzy uderzenia.
Cieplej.
Trzy uderzenia.
Cieplej. Zimniutko. Zimniutko, Antarktyda. Cieplej. Cieplej. O, gorąco. Zimno.
To jest...
Lodowo. Antarktyda. A <laughs> lodowisko.
Dwa uderzenia, dwa uderzenia.
Cieplej. Cieplej. Kosmos, próżnia. Nie wiem, co jest zimniejsze od próżni.
O!
Azot.
Gdzie ty jesteś?
Cieplutko, cieplutko, cieplej, cieplutko. Próżnia.
Jak cieplutko na próżnię leci? To jest...
I pięć sekund ci zostało.
O. Dobra, ostatnie uderzenie chyba użyję na tego, bo on patrzy dziwnie na mnie.
Koniec czasu.
Uch. Gdzie byłeś? Pokaż się.
Spójrz się trochę do góry.
Proszę nie, że byłeś tą. Ojej, a ja myślałem, że nie można wejść. Byłem przekonany, że tam nie byłeś. Dobra. No wygrałeś pierwszą rundę.
No, pierwsza runda, punkcik dla mnie.
Mhm.
No, no tak, muszę się,
Dobra, chyba ja będę zapraszał chęcią.
się odmienić.
Ja muszę zjeść trochę.
Oj, nie musisz, nie musisz. Hej.
Masz.
Dzięki. No, oddawaj.
<laughs>
A ty masz tego kija.
No, to po co wziąłem nowego?
Nie wiem, ja już odliczam. Raz.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Nie.
No i no nie ma mojego wagonika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, <laughs> dziewiętnaście, dwadzieścia, szukam.
Już. A tak jest plan. Ej, uciekam. To trochę było szybkie, ale uznam już, uznam.
No i dobrze.
No tak chyba przez chwilę sobie posiedzę tutaj i może zmienię kryjówkę później.
Hmm.
No widzę cię, prosto przede mną. Nie powiem ci nic więcej. Ojej, serio myślałem, że będziesz leciał już do mnie. Dobra, już jeden kill.
Dwa kile.
Dwa. Lipa.
Mm, może powiesz mi, jakim kolorem jesteś?
Ja jestem kolorem, nie mogę ci powiedzieć, bo jeszcze nie minęły czas na podpowiedź. Ale musimy mówić, kiedy minie czas na podpowiedź, bo ja nie pilnuję tego czasami. Nie, dobra, nie bądź się tak blisko. Słyszałeś kiedyś o komforcie? Odległości? No jak ty jesteś tam zajęty, to ja uciekam, bo jesteś o wiele za blisko. Nie wierzę, że znajdziesz mnie, jak będę tam.
Posuńcie się.
O nie. O, jestem z moją rodziną nową. Tutaj jest mój brat Lama, moja mama Lama, mój tata Lama.
A w jakich kolorach jest twoja rodzina?
I moje jest kolorowa. Powiem ci tyle. I o nic więcej nie musisz wiedzieć.
Hmm.
Ja cię widzę dalej. Ja nawet nie, nie próbuję się ukrywać, ja biegam tylko. Nie chodzę nawet. Trochę impresywne, że mnie nie znalazłeś jeszcze. Próbuję zrobić lama parkour. Lama parkour jest trochę trudny. Ale jak nie patrzysz, to mam parę prób. Uuu, bro, patrzysz. Eee,
Hmm. No hej.
eee, eee.
<laughs> O nie!
Ja może, może odejdę trochę dalej.
A, zostały mi dwie próby.
Nie, ale miałem Miałem
Czas na podpowiedź, czas na podpowiedź, czas na podpowiedź.
Dobra, dobra. Ja jestem... Jaką chcesz w ogóle podpowiedź? Mogę ci powiedzieć kolor. Um, nie wiem.
Yy, moż, możesz przez całą rundę mówić ciepło, zimno.
Nie ma! Ostatnią minutę tak będę mówił. To będzie za...
Chcę powiedz, jaki kolor jesteś.
Dobra, ja jestem koro, kor, kolor brown. Ała? Nie widziałeś tego?
Jakoś nie.
No nie, nie gadaj. Patrzyłeś prosto na mnie i ja spadłem w dodatku.
Nie widziałem cię.
Jak?
Minuta ostatnia została.
Ta, to te ciepło zimno chcesz?
No, dawaj.
A, teraz jesteś e, normalnie. Nie jakoś zimno, ale nie jakoś ciepło.
Normalnie to nie jest podpowiedź.
Cieplej, zimniej, zimniej, cieplej, cieplej, gorąco. O, za gorąco. Patelnia, patelnia włączona.
<laughs> O nie, chodź tutaj.
Patelnia na maksa włączona. Tak widzisz.
Chodź tutaj.
Nie dogonisz mnie. Nie dam się tak łatwo. Lama parkour, lama parkour. No nie! Teraz zużyłem jedno uderzenie, na żeby odsunąć lamę. Masz jeszcze jedno, nie, nie złapiesz mnie. Nie zdążysz. Proszę le doleć.
No nie!
Uderzenie. Lama parkour, lama parkour.
<laughs> Tak. Chodź tutaj. Nie no, wygrałeś.
Nie, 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 nie.
Ja nie, jeszcze mi mam minutę.
Ostatnia sekundę.
Yes!
Chciałem pokazany.
<laughs> Dobra.
Dobra. To jest jeden jeden, czy ty ucie... Nie znalazłem cię na początku, bo jest ale spadłem, pamiętam.
Jeden, jeden. Masz to, ja się idę przemienić, a jeszcze ciasto sobie zjem, a co mi tam.
Dobrze. No i liczyć. To było głupie z mojej strony, co mogę więcej powiedzieć.
Okej. I już możesz zacząć odliczać.
Dobrze. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobra, lecę po ciebie.
Ty, ile ja mam punktów?
Zero.
Bo ja teraz cię zdążyłem.
I wtedy ja cię złapałem na ostatnie trzy sekundy.
A, no tak.
Czyli jeden jeden.
Mhm.
Dobra.
Ty weszłeś na górkę, tak?
Eee, no tak.
Dobra.
Myślałem, że
Nie, planuję coś głupiego. Ty wiesz, że ja sobie teraz skaczę?
Nie wiem, co ty planujesz.
Dosłownie trz-, no, pięć bloków od ciebie jakby. dziesięć bloków od ciebie skaczę.
Jak?
No skaczę normalnie.
Niemożliwe. Jak? Jak ja nikogo nie widzę. To skaczę. To jaką masz legendarny kryjów, legendarną kryjówkę jakąś znalazłeś tam?
Tak.
Od kiedy lamy mnie kucają? <laughs> Chodź tu. Dobra, za dwa uderzenia tego na Bedwasa chcesz zmarnować? Jedno. Myślałem, że to byłeś ty. Nie. Miałem jeden. Dwa uderzyłem już. No nie. Wiedziałem, że coś pode mną, bo spytałeś się takie głupie pytanie, czy jestem nad tobą, na górze. Więc już pomyślałem, że jesteś na dole, ale... Zapomniałem, że masz tego kija i że dwa uderzenia, bo jeszcze pierwsze nawet nie, nie, nie odepchało się za mocno.
Dobra, możesz już zadawać mi pytanie.
A teraz dobre pytanie to jakie pytanie zadać? Um, możesz, możesz mi powiedzieć, czy lewo, po lewej czy prawej stronie świata jesteś?
Podpowiedź. Czekaj, prawo, lewo, lewej stronie.
Czyli jak... Po lewej, dobrze.
Wiesz, w labiryncie jestem, jeśli to ci bardziej podpowie.
Teraz pytanie to którym labiryncie?
E, W tym najbardziej napełnionym, przy, przy ścianie obok spawna.
Ojej. No nie ma szans, że cię znajdę. Ja się już chyba, już tam się chowałem już raz i no, zacząłeś mnie gonić, ale naprawdę to nic mi nie dało, bo nie da się przebiec przez nią, przez niego. Ale zawsze złamał swoje dużo. A pamiętasz, ile razy ja uderzyłem? Bo ja zapomniałem kompletnie.
Dwa razy.
No to... Ty! Ja nie uderzyłem nikogo. Teraz, to teraz cztery. No nie, już muszę bawić.
Ty wiesz o tym, że teraz cię dwa razy uderzyłem?
Chyba?
No, z łapki cię uderzyłem.
O nie. To czułem coś właśnie, że uderzyło mnie, ale myślałem, że to te oplucie lamy było.
No nie no!
Jest! Chciałem ci snajpić. Widziałem, że leciało za szybko coś. Widziałem, że to trochę szybko biegłeś.
Gratuluję, masz dwa punkty.
No, ty jeden. Jeszcze dwie rundy.
No.
Zobaczymy, kto będzie wygrany.
Chodź tutaj na tego spawnu.
Ja od razu mówię,
Już mogę odliczać? Mogę.
ty, nawet nie próbuj. Nie, nawet sobie nie zamienisz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, <laughs> dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Super, super, nie fair. No się
Szukam.
To, to jest taka dziwna kryjówka, ale czuję, że mnie znajdziesz przez długi czas, jak będę się tutaj kampił.
Aha. Okej. <laughs>
Scam! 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 To jest scam! Ty zacząłeś liczyć za szybko. Na początku zacząłeś... Ja nie pamiętam zasady.
Nie ma.
Nie! Przywołuję zasady, przywołuję zasady. Zasada była, że zaczynasz liczyć, zaczynasz liczyć, wtedy się przemienia.
Nie ma za...
Ja się nie zdążyłem przemienić i zacząłeś liczyć. Czyli albo przez odbieganie, albo przez rundy.
Ale jakby na to powiedzieć, byłeś już ukryty.
Nie.
Zasada chowanego.
Zasada była...
Oj, niech ci będzie oszusto.
Zasada była, że kiedy się zamienię. Że kiedy się zamienię.
Oszusto idź już.
Nie ma oszustwa.
Oszusto idź. Oszusto idź.
Nie powiem, kiedy się zamienię. Powiem ci, kiedy się zamienia. Bo ja tutaj myślisz, że ja nie pamiętam zasad? Ja jestem taki niemądry?
Tak.
I teraz możesz mnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa.
Wiedziałem, co zrobić. Tak będziesz liczyć szybko.
Szukam.
Dobrze.
To co, może mi powiesz, gdzie jesteś?
E, może nie.
Czemu nie?
Bo tak wolę, wolę, wolę być w ukryciu, nie? Mieć takie lekkie życie. Luźne, powiedzmy. Bez żadnego stresu, że mnie zaraz możesz złapać, bo znasz moją idealną lokalizację, nie? To powinienem sobie kija wziąć, ale już nieważne. To jest niepotrzebna rzecz, powiedzmy.
Tak, bardzo niepotrzebna.
Nie potrzebowałem tego i tak w ogóle. Ja kampię to bardziej.
Tak.
Ja powiedzmy kampię na chwilę. Nie muszę się się bardzo bać.
No dobra, jedno zużycie.
Już? To było szybkie.
Drugie zużycie. Trzecie zużycie.
Mm, Co, co ty robisz?
<laughs> Każdą podejrzaną lawę trafiam.
No, to, to, to jest na pewno dobra strategia?
Nie wiem.
Chyba, chyba nie. Coś serio czuję, że nie.
Widzę cię.
Nie ma szans, że to jestem ja w ogóle. Niestety, nie trafiasz.
A ty mnie widzisz?
E, no tak. Patrzę, nie na ciebie prosto, ale jesteś w moim widoku. Tak w miarę mocno.
O nie. Nie mam kija, nie mam kija. Nie jestem ja, nie bój się.
Siema.
Tego może być pewien, że to nie jestem ja.
To ta... Czas na moją podpowiedź.
Dobra, jaką chcesz podpowiedź?
Kolor.
Eee, taki piaskowy, powiedzmy. Ten to jest taka, taki pustynny. Masz?
Mhm.
Nie dosięgniesz stamtąd, więc nie muszę bardzo czego bać.
Ostatnie zużycie mi zostało.
No wiem, widziałem. I to tak trochę bardzo widziałem. Trochę za bardzo widziałem dla mojego komfortu.
Cześć, lamo. <laughs> Mam cię.
Dobra, to która to była runda już?
To była teraz druga i ja mam dwa punkty. A nie, to ty miałeś dwa punkty. Ostatnia runda teraz została.
No tak. Ja mam dwa i ty masz dwa, czyli teraz kto dostanie punkta, to wygra.
Tak. Ja to wygram.
Jest szansa. Jak teraz kryjesz się serio dobrze, to jest szansa. A powiedz, kiedy mogę liczyć. Ja nie będę oszukiwał zasady.
Dobra. Mm. No to tak. Zacznij.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Nie da mi się tego wygrać, sorry, ale nie zasługujesz na tą wygraną.
Właśnie skoczyłem przed twoimi oczami.
I to widziałem właśnie, tylko nie pamiętam nic o tej, o, o tej, wiesz?
Szybka ewakuacja.
Dobra, ty taki parkour robisz, ale taki, jakiś parkour robisz. Ja cię widzę, nie uciekniesz ode mnie.
Nie bądź taki pewny.
Ja jestem bardzo pewny, że cię złapię. Co to było? Co ty zrobiłeś?
Uciekłem.
Gdzie?
<laughs>
Przez, przez chwilę cię, przez sekundę cię dosłownie widziałem. A, bo to jest trapdoor.
Prawda?
Trapdoor? Co ja powiedziałem? Pressure plate, a nie trapdoor, co ja gadam?
Pistony.
Pistony, pressure plate, podstawka na jedzenie, nie wiem. Wszystko może być.
<laughs> Już tak daleko uciekłem.
No, właśnie coś widzę. Dobra. No ja nie wiem, jak cię mogę znaleźć. Przez sekundę jeszcze cię miałem. To na widoku idealnie.
Jesteś za blisko, odsuń się trochę może. Dobra, idź w tamtą stronę, tak. Nie!
Nie ufam ci, to nie jesteś ty. Dobra, jedno.
Za blisko. Jeszcze minuta i podpowiedź dostajesz.
Wiem. Ja chyba zginę zaraz od tych lam. A to jest drugie zużyte.
Dzień dobry.
Nie, dzień dobry, to oszukujesz mnie. To dobrze wiem. Ile mamy do tej podpowiedzi?
Parę sekund.
Dobra. Muszę być podejrzany z tych. To jest mój problem. Kiedy moja podpowiedź jest tam? No, ja potrzebuję tą podpowiedź już teraz.
Już teraz masz podpowiedź.
Dobra, dawaj. O! Ja widzę cię, widzę cię, biegniesz. Który teraz jesteś? To jest dobre pytanie. Nie mam tej.
No nie no.
Jest! Jest! Jest!
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Tobie się nie uderza.
Nie.
Ja zaraz ginę, ja zaraz ginę.
Chodź tutaj.
Chodź, chodź. Czekaj, muszę dobić. Wkurzają mnie te lamy już. Wkurzają mnie za bardzo te lamy.
Chodź tutaj!
No już próbuję wyjść uciec od tych lam. Gdzie to jest? Tu. Już lecę.
No chodź.
Lecę, już lecę.
Chodź. Trzeba się ładnie pożegnać, tak?
Już lecę. Dobra, dobra.
Czekaj, o, chodź, trzeba, cicho, trzeba się żegnać, tak?
To... Tak, powiedzmy.
No to co, masz coś do powiedzenia ludziom?
No mam, że każdy wie teraz, kto jest lepszym graczem. To jest pewne. E, każdy wie, kto ma mniej niż jeden I Q. No i nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. A ty masz coś do powiedzenia?
Tak, że wygrałem i do usłyszenia w kolejnym odcinku.